Czas przejąć kontrolę. W ten sposób kontroluj swoje potrzeby związane z płcią. Nasz film wprowadzi Cię w nieznane i nieodkryte metody. W tym filmie poznasz sekrety uzyskania pełnej kontroli nad swoimi potrzebami seksualnymi. Przygotuj się, aby poczuć się silniejszym i bardziej niezależnym, ponieważ ta informacja odmieni Twoje życie. Witajcie drodzy widzowie, w dzisiejszym filmie poruszymy temat, który niepokoi nas wszystkich, czy potrzeby seksualne są normalne? W tej podróży odkryjemy dokładne informacje na temat seksualności i poznamy wskazówki filozofii stoickiej na ten temat. Oglądając nasz film, poczujesz się bardziej świadomy i przygotowany. Przeprowadźmy razem tę dogłębną eksplorację. Część 1. Biologia potrzeb seksualnych. Biologia człowieka jest produktem milionów lat ewolucji, a potrzeby seksualne zajmują ważne miejsce w tym złożonym systemie. Choć hormony kształtują nasze popędy seksualne, badanie naukowych wyjaśnień pochodzenia tych popędów pogłębia naszą wiedzę na ten temat. W jaki sposób dobór naturalny uczynił seksualność tak ważnym środkiem przetrwania? Odpowiedzi na te pytania pomogą nam zrozumieć, jak i dlaczego nasze geny ewoluowały w tym kierunku. Kiedy będziemy badać biologiczne podstawy naszych potrzeb seksualnych, zobaczymy, że popędy te stanowią strategię przetrwania nie tylko dla ludzi, ale dla wszystkich żywych istot. Hormony w naszym układzie hormonalnym bezpośrednio kierują naszymi zachowaniami seksualnymi, wpływając na nasze libido. Kiedy badamy wpływ hormonów, takich jak testosteron i estrogen, na popęd seksualny, możemy lepiej zrozumieć, że są one biologicznie nieodzowną częścią seksualności. Hormony te wpływają jednak nie tylko na seksualność, ale także na nasze stany emocjonalne i ogólny stan zdrowia. Kiedy lepiej poznajemy te procesy biologiczne, dowiadujemy się więcej o pochodzeniu naszych potrzeb seksualnych. Informacje te podkreślają, że seksualność jest koniecznością biologiczną i powinna być postrzegana jako integralna część zdrowego życia. Tak istotna rola hormonów ujawnia również, jak ważna jest ich równowaga w organizmie. Część 2. Postrzeganie seksualności w społeczeństwie. Seksualność jest głęboko zakorzenionym i złożonym problemem, który znacznie różni się w zależności od kultury. Poglądy społeczeństw na seksualność były kształtowane na przestrzeni dziejów przez normy religijne, kulturowe i społeczne. W tym rozdziale zbadamy, jak ewoluowało postrzeganie seksualności na całym świecie i jaki wpływ ma ta ewolucja na indywidualne zachowania seksualne. Od starożytnej Grecji po współczesne społeczeństwa zachodnie, od konserwatywnych podejść na Bliskim Wschodzie po bardziej liberalne postawy w Azji Południowo-Wschodniej, w każdym społeczeństwie seksualności nadano różne znaczenia. Ta różnorodność pokazuje, że seksualność jest nie tylko zjawiskiem biologicznym, ale także odzwierciedleniem struktur społecznych i systemów wierzeń.
Różnice między społeczeństwami, w których mówienie o seksualności jest tabu, a społeczeństwami, w których edukacja seksualna jest prowadzona swobodnie, mają znaczący wpływ na świadomość zdrowia seksualnego i zachowania seksualne młodych ludzi. To pozwala nam zastanowić się, jak tabu i ograniczenia seksualne mogą wpływać na zdrowie seksualne jednostek. Kiedy tabu zostaną przełamane, możemy zmierzać w kierunku społeczeństwa, które jest bardziej świadome zdrowia seksualnego i dobrego samopoczucia. Kiedy dogłębnie zbadamy postrzeganie seksualności w różnych kulturach, możemy lepiej zrozumieć, dlaczego te postrzeganie jest tak zróżnicowane oraz jak kształtuje się tożsamość seksualna, orientacja i ekspresja. To zrozumienie pozwala nam spojrzeć na seksualność z perspektywy globalnej i zrozumieć znaczenie wolności ekspresji seksualnej. Przełamywanie uprzedzeń i promowanie równości płci to kamienie węgielne tej podróży. Rozdział 3. Stoicyzm i potrzeby seksualne. Stoicyzm to filozofia oparta na kontroli emocjonalnej i samokontroli. Jak można zastosować te zasady, jeśli chodzi o potrzeby seksualne? W tym rozdziale zbadamy, w jaki sposób nauki stoickie odnoszą się do popędów i potrzeb seksualnych oraz w jaki sposób filozofia ta może być przewodnikiem we współczesnym życiu. Stoicy twierdzą, że kontrolując nasze reakcje emocjonalne, możemy prowadzić szczęśliwsze i bardziej zrównoważone życie. Impulsy seksualne są również częścią tego mechanizmu kontrolnego. Zgodnie z tą filozofią pragnienia seksualne są naturalne i nieuniknione, ale definiuje nas sposób, w jaki je realizujemy. Zrozumienie i odpowiednie ukierunkowanie naszych pragnień, zamiast być ich niewolnikiem, jest podstawą stoickiej samokontroli. Stoicyzm sugeruje, że zamiast tłumić nasze potrzeby seksualne, rozumiemy je i wyrażamy w zdrowy sposób. Oferuje praktyczne metody, które mogą być przydatne w radzeniu sobie z popędami seksualnymi, na przykład wykorzystanie naszych pragnień w służbie wyższego celu życiowego. Dzięki temu możemy wykorzystywać naszą energię seksualną w kreatywny i konstruktywny sposób. Seksualność jest pełna pragnień, które często są niewypowiedziane, ale głęboko odczuwane. Zrozumienie tych ukrytych pragnień seksualnych kobiet może być kluczem do ustanowienia głębokiego połączenia w związkach. Szczegóły tematu zamieściliśmy w naszym artykule, możesz kliknąć link, aby go przeczytać. To filozoficzne podejście może pomóc jednostkom w bardziej świadomym zaspokajaniu swoich potrzeb seksualnych. Myśl stoicka oferuje możliwość ukierunkowania naszych zachowań seksualnych z większą samoświadomością i poczuciem własnej wartości. Ostatecznie jest to głęboka wewnętrzna podróż, która pozwala nam doświadczyć naszej seksualności w zdrowszy i bardziej zrównoważony sposób. Informacje te mogą pomóc osobom ocenić swoje potrzeby seksualne ze zdrowszej perspektywy i znaleźć więcej spokoju i szczęścia w swoim życiu. Zasady stoickie kierują nami w tym procesie, pozwalając nam zrozumieć i wyrazić naszą seksualność w bardziej zrównoważony sposób.
Podejście to stanowi podstawę filozoficzną, która pozwala nam żyć w zgodzie z naszymi potrzebami seksualnymi. Część 4. Osobiste doświadczenia i rozwiązania. W tym odcinku podzielimy się osobistymi doświadczeniami prawdziwych ludzi w zakresie radzenia sobie z potrzebami seksualnymi. Doświadczenia te ujawniają różne aspekty pragnień seksualnych i pokazują, jak radzić sobie z tymi potrzebami w zdrowy sposób. Naszym celem jest dostarczenie widzom praktycznych przykładów tego, jak mogą włączyć zasady stoickie do swojego codziennego życia. Pierwszym przykładem jest historia profesjonalisty próbującego zrównoważyć swoje intensywne życie zawodowe i relacje osobiste. Korzystając z nauk filozofii stoickiej, osoba ta była w stanie opanować swoje popędy seksualne i znaleźć zdrową równowagę pomiędzy pracą a życiem prywatnym. To doświadczenie podkreśla wagę związku pomiędzy kontrolą emocji a pragnieniami. Innym przykładem jest historia pary zmagającej się z niechęcią seksualną w długotrwałym związku. Dzięki stoicyzmowi para zdała sobie sprawę z tego problemu i pracowała nad nim. Odkryli, jak otwartość emocjonalna i wzajemne zrozumienie mogą odegrać kluczową rolę w przywracaniu harmonii seksualnej. Omówimy także historię jednostki, która wykorzystała idee stoickie w procesie odkrywania swojej orientacji seksualnej. Osoba ta opisze wewnętrzny spokój i pewność siebie, jakie przyniósł mu stoicyzm w procesie akceptacji swojej tożsamości seksualnej. Ta historia pokazuje, jak ważna jest akceptacja siebie takimi, jakimi jesteśmy, w osiągnięciu wewnętrznego spokoju. Na koniec tego rozdziału przedstawimy jeszcze wiele podobnych historii, które pokazują, jak filozofia stoicka może być skutecznym narzędziem w pokonywaniu różnych trudności związanych z potrzebami seksualnymi. Każda historia zainspiruje widzów do bardziej świadomego zarządzania swoimi potrzebami seksualnymi i pokaże, jak stoicyzm może zmienić ich codzienne życie. Rozdział 5. Seksualność we współczesnym świecie. Współczesny świat znacząco zmienił sposób postrzegania i wyrażania seksualności. Rozprzestrzenianie się technologii i internetu ułatwiło dostęp do informacji o charakterze seksualnym, ale spowodowało także nowe problemy i dyskusje na temat treści o charakterze seksualnym. W tej części zbadamy wpływ ery cyfrowej na seksualność oraz sposoby ochrony zdrowia i praw seksualnych w tym nowym środowisku. Platformy cyfrowe odgrywają ważną rolę w rozpowszechnianiu edukacji seksualnej. Platformy internetowe dotyczące zdrowia seksualnego zapewniają anonimowe i bezpieczne zasoby informacji dla nastolatków i dorosłych. Do zalet tych platform należy możliwość dotarcia do szerokiego grona odbiorców i przełamania tabu. Należy jednak wziąć pod uwagę ryzyko dezinformacji i bezpieczeństwa w przypadku korzystania z tych platform. Media społecznościowe otworzyły nowe możliwości ekspresji seksualnej i eksploracji tożsamości. Osoby mogą swobodniej wyrażać swoją orientację seksualną i tożsamość oraz znajdować wsparcie i społeczność. Jednak swoboda ta może czasami wiązać się z zagrożeniami, takimi jak nękanie w internecie i naruszenia prywatności.
Aby przezwyciężyć te problemy, potrzebne są skuteczniejsze regulacje i szkolenia podnoszące świadomość. Era cyfrowa kształtuje także relacje seksualne. Innowacje takie jak relacje na odległość, wirtualna rzeczywistość i interaktywne gry seksualne przenoszą doświadczenia seksualne w inny wymiar. Chociaż technologie te zwiększają satysfakcję seksualną u niektórych osób, u innych mogą pogłębić samotność i izolację. Dlatego niezwykle ważne jest, aby zająć się wpływem technologii na seksualność w sposób zrównoważony i włączający. Tematy poruszane w tej części pozwalają nam głęboko zadać sobie pytanie, jak seksualność jest rozumiana i doświadczana we współczesnym świecie. Możliwości i wyzwania, jakie stwarza technologia, wymagają skutecznej równowagi między zdrowiem seksualnym a wolnością słowa. Osiągnięcie tej równowagi ma na celu stworzenie zdrowszego i bardziej świadomego społeczeństwa poprzez ochronę praw seksualnych każdej jednostki. Rozdział 6. Edukacja seksualna i świadomość. Edukacja seksualna ma kluczowe znaczenie dla prowadzenia zdrowego życia seksualnego. W tej części omówimy rolę skutecznej edukacji seksualnej w społeczeństwie i sposoby zwiększania świadomości w zakresie zdrowia seksualnego. Zaprezentujemy także strategię przełamywania tabu seksualnego za pomocą metod podnoszenia świadomości. Stan edukacji seksualnej na świecie jest bardzo zróżnicowany. Choć w niektórych krajach wdrażane są nowoczesne i naukowe programy edukacji seksualnej, w innych w dalszym ciągu kwestie seksualne stanowią tabu. Aby przezwyciężyć te różnice, należy wzmocnić współpracę międzynarodową i lokalną politykę edukacyjną. Skuteczna edukacja seksualna pomaga młodym ludziom zdobyć wiedzę i umiejętności, które pozwolą im chronić siebie i swoje zdrowie seksualne. Świadomość zdrowia seksualnego nie tylko umożliwia kształtowanie zdrowych zachowań seksualnych, ale także przyczynia się do zapobiegania chorobom przenoszonym drogą płciową. Informacje dostarczane za pośrednictwem kampanii zdrowia publicznego, mediów społecznościowych, szkół i domów kultury mogą dotrzeć do szerokiego grona odbiorców i zwiększyć świadomość na temat zdrowia seksualnego. Celem tych kampanii jest ułatwienie dostępu do usług w zakresie zdrowia seksualnego i rozpowszechnianie dokładnych informacji na temat zdrowia seksualnego. Strategie podnoszenia świadomości odgrywają ważną rolę w zwalczaniu seksualnych tabu. Promowanie otwartych i zdrowych dyskusji na temat seksualności w społeczeństwie pozwala jednostkom czuć się bardziej świadomie i komfortowo w kwestiach seksualnych. Takie dyskusje promują znaczenie edukacji seksualnej i równości płci, a także mogą być skutecznym narzędziem w zwalczaniu wykorzystywania i przemocy seksualnej. Drodzy widzowie, w tym filmie omawialiśmy, czy potrzeby seksualne są normalne, czy nie, oraz ich aspekty biologiczne, społeczne i filozoficzne. Mam nadzieję, że te informacje pomogą Ci lepiej zrozumieć swoją seksualność i siebie. Pamiętaj, że dla zdrowej seksualności ważne jest, aby być świadomym i zintegrować to, czego się uczymy, ze swoim życiem. Dziękuję za obejrzenie naszego filmu i życzę zdrowego i świadomego dnia.